Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokazuję mój wypad do jednej z najlepszych restauracji w Hurghadzie, w której utalentowani kucharze przyrządzają idealnie przyprawione i skomponowane tradycyjne egipskie posiłki. Zapraszam do oglądania. Już przy wejściu do restauracji można złożyć zamówienie. Zdjęcia potraw ułatwiają podjęcie wyboru. Kucharze pracują na parterze, a posiłki spożywa się na piętrze.
Tak wygląda mniej więcej stół. Jest zupa, jest stek i jest kofta, tradycyjne mięso. Do tego są przystawki, takie jak sałata różnego rodzaju. Ja już zjadłam <laughs> swoją sałatkę kartoflaną. Była przepyszna, po prostu mniam. Teraz po prostu czuję różnicę między jedzeniem hotelowym a tym z restauracji. To jedzenie z restauracji jest po prostu, no, <laughs> ojejciu. <laughs> Strasznie mi smakuje. Bardzo Wam polecam wyjście też na miasto i zjedzenie w restauracji. Restauracja jest oczywiście klimatyzowana, bardzo przyjemnie się je. Jest duża przestrzeń. Nie chcę pokazywać za bardzo ludzi, ale ładnie tu jest, bardzo ładnie tu jest. Tak wygląda karta menu. Bardzo smaczne rzeczy są. Najadłam się do syta. Zapłaciłam jakieś 35 euro. Ale w sumie zjadłam pół kilo kotletów, pół kilo kofta, czyli nasze polskie mielone, ale w bardzo tradycyjny sposób. Do tego napoje. Bardzo polecam napoje. Dzisiaj wypiłam wodę z cytryną i miętą. Naprawdę jest super, wszystko bio. I to by było na tyle. <laughs> Bye!
Bye. Bye.
A tutaj jest też kontakt, jeżeli ktoś chce na wynos. Tak wygląda wejście do restauracji. Jest naprawdę pyszne. Gorąco polecam.
Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego i do zobaczenia następnym razem. Pa!